Zanim zaczniemy pracować z danymi, ważne jest, abyś poznał lub poznała odzywanie się do danych, czyli krótko mówiąc szybkie metody na zaznaczanie i odpowiednie wskazywanie zakresów, z którymi będziemy pracować w przyszłości. Na przykład, bardzo prosta rzecz, w naszym skoroszycie zaznaczanie zakresów będziemy na początek zaznaczać kolumny. Aby zaznaczyć całą kolumnę, na przykład dotyczącą stanowisk, mogę kliknąć na adres kolumny B lub adres kolumny D. Jeżeli będę chciał odezwać się do dwóch kolumn, wtedy zaznaczę sobie na przykład kolumnę B, klikając na niej lewym przyciskiem myszy, a następnie przytrzymując klawisz Ctrl zaznaczę jeszcze kolumnę o adresie D i kolumnę o adresie E, czyli jest to zaznaczanie kolumn w sposób selektywny, nie występujących po kolei. Jeżeli będę chciał zaznaczyć kolumny, które występują po kolei, nie muszę używać do tego klawisza Ctrl. Teraz kliknę gdziekolwiek, aby odznaczyć poprzednie zaznaczenie. Klikam na kolumnie A, trzymam lewy przycisk myszy i przesuwam się w prawą stronę, aby zaznaczyć większą ilość kolumn. Bardzo ważne jest to, teraz znowu kliknę tutaj sobie gdziekolwiek, bardzo ważne jest to, że w momencie, kiedy najeżdżam na adres kolumny, spójrz, kursor zamienia się na czarną strzałkę. To oznacza, że jest gotowy, aby po kliknięciu na adres kolumny A zaznaczyć ją w całości. Czyli od A, trzymając lewy przycisk myszy, zaznaczam kilka kolumn. Mogę to zrobić jeszcze inaczej. Zaznaczam pierwszą kolumnę A, klikając na nią lewym przyciskiem myszy i przytrzymując na klawiaturze klawisz Shift, odzywam się jeszcze do kolumny E, klikając na jej adresie lewym przyciskiem myszy. Klawisz Shift to żaden wymysł Excelowy. Wiadomo, że również w systemie Windows, jeżeli będziesz używać klawisza Shift, zaznaczysz albo na przykład zakres plików od pierwszego do ostatniego, który klikniesz, czy to w innych aplikacjach typu Word klikniesz na pierwszym akapicie, następnie na klawiaturze Shift klikniesz na ostatnim akapicie, zaznaczysz jakąś większą część tekstów lub akapity występujące po sobie, czyli nie jest to wymysł czysto Excelowy. Bardzo podobnie działają wiersze. Możesz kliknąć na adresie wiersza, na przykład adresie numer 2, również gdy kursor zamienił się w taką czarną strzałkę, z klawiszem Ctrl mogę klikać na pozostałe adresy wierszy w celu zaznaczenia ich w ten sposób, a także jeśli odznaczę wszystko, oczywiście klikając gdziekolwiek z klawiszem Shift. Najpierw klikam na pierwszy adres wiersza numer 2, wciskam klawisz Shift na klawiaturze i wybieram ostatni z tych, które chciałbym zaznaczyć, na przykład wiersz o numerze 15 i zaznaczam wszystkie wiersze od drugiego do 15 wiersza. Tak to będzie wyglądało. No więc takie proste zaznaczanie wierszy czy kolumn Przydaje się oczywiście, ale na pewno częściej będziemy chcieli odezwać się do samych danych. Co mam na myśli? Zobacz, że jeśli klikam na kolumnę na przykład o adresie C, czyli wybieram sobie adres C, wówczas nie odzywam się tylko i wyłącznie do danych. Teraz przewinę w dół, aby Ci to pokazać. Nie odzywam się tylko do danych, ale odzywam się do wszystkich komórek w kolumnie C. W plikach XLSX jest ich ponad 1 048 000. To nie do końca jest zawsze dobre rozwiązanie, aby odzywać się do pustych komórek. Dlatego ważnym jest, abyśmy poznali jeszcze inne możliwości i metody zaznaczania danych. Na przykład chciałbym zaznaczyć wszystkie dane występujące w kolumnie C, więc klikam na pierwszą komórkę o adresie C1 i wybieram na klawiaturze Ctrl i Shift, razem przytrzymuję oba klawisze i jednokrotnie klikam na strzałkę w dół. Spójrz, co się stało. Zaznaczyłem całą kolumnę C, ale tylko i wyłącznie komórki, w których mam dane. Ctrl, Shift i strzałka w dół spowodowała zaznaczenie od komórki C1, jeszcze raz ją zaznaczę, aż do ostatniej pustej komórki, aż do pierwszej, przepraszam, pustej komórki, czyli do wiersza 116. Jeżeli gdzieś po drodze mielibyśmy do czynienia z pustą komórką, na przykład gdzieś zabrakłoby nam danych, powiedzmy wyrzucam dane z komórki C16, jeszcze raz ustawiam się na komórce na adresie C1 i klikam Ctrl Shift strzałka w dół. Spójrz, co się stało. Zaznaczyłem dane do pierwszej pustej komórki, czyli do wiersza 16. Trzymając cały czas Ctrl Shift, jeszcze raz klikam na strzałkę w dół, przechodzę to pole, które jest pustą komórką, a następnie ponownie klikam Ctrl Shift strzałka w dół, aby dojechać do końca mojego zestawienia, czyli do kolejnej pustej komórki, czyli Ctrl Shift i strzałka w dół zaznacza nam w dół komórki do pierwszej pustej. Nie tylko w ten sposób mogę wykorzystać skrót klawiaturowy Ctrl Shift i strzałka, ze względu na to, że jeśli na przykład ustawię się na komórce A1, czyli zaznaczę komórkę z napisem nazwisko, wybieram Ctrl Shift i strzałka w prawą stronę, czyli według tej zasady, którą przed chwilą poznaliśmy, przesunąłem się do ostatniej mojej komórki zapisanej, czyli do pensji, krótko mówiąc do pierwszej pustej komórki w prawą stronę, a następnie wybieram ponownie Ctrl Shift strzałka w dół, aby zaznaczyć wszystkie wiersze w dół do pierwszego pełnego pustego wiersza, czyli w tym sposobem zaznaczyłem całe moje zestawienie. W ten sposób będę korzystał z klawisza, ze skrótu klawiaturowego Ctrl Shift, czyli Ctrl Shift strzałka w prawo, Ctrl Shift strzałka w lewo, Ctrl Shift strzałka w dół, ponownie w prawo. Zobacz, w ten sposób mogę sobie sterować zaznaczeniem mojego zestawienia. Mógłbym też zrobić tak, że Przy bardzo często występujących zaznaczeniach, czyli Ctrl, klawisz Ctrl, klawisz Shift czy strzałki, mogę je wykorzystać jeszcze w taki sposób. Zaznaczam w A1 nazwisko, następnie z wciśniętym Shiftem, tylko i wyłącznie z Shiftem, klikam w prawą stronę jednokrotnie strzałką, przesuwam się do kolumny B na stanowisko, przesuwam się trzymając cały czas Shift i jeszcze raz klikam na strzałkę w prawo, przesuwam się do działu, czyli do kolumny C, a następnie wybieram Ctrl Shift i jednokrotnie strzałka w dół, czyli te trzy kolumny będą zaznaczone do pierwszego pustego wiersza tych trzech kolumn, czyli do końca mojego zestawienia. W ten sposób zaznaczyłem moje zestawienie. Kolejny skrót klawiaturowy, który się bardzo często przydaje podczas zaznaczania danych, to Ctrl Shift Spacja. Zauważ, cały czas bazujemy wokoło tych, kręcimy się wokoło tych dwóch klawiszy Ctrl i Shift. Jeżeli zaznaczam jakąkolwiek komórkę w moim zestawieniu, jakąkolwiek, wybieram Ctrl Shift, klikam na spację, tym sposobem zaznaczam bieżący region w zestawieniu, czyli od tej zaznaczonej komórki, którą na początku kliknąłem, tak daleko jak Excel widzi kontakt z danymi, zaznaczył mi w wersji prostokątnej całe moje zestawienie. Tak będę wykorzystywał Ctrl Shift Spacja. Bardzo podobnie, jeżeli zaznaczę jakąkolwiek komórkę w zestawieniu i wybierzesz sobie Ctrl A, wówczas zaznaczysz bardzo podobnie jak przed chwilą Ctrl Shift Spacja, bieżący region, czyli od zaznaczonej komórki ponownie tak daleko jak widać kontakt z danymi w wersji prostokątnej. Tak będę mógł zaznaczać całe zestawienia. Co jeszcze? No oczywiście podczas takiego zaznaczania często będziemy chcieli zaznaczyć cały wiersz, w którym jest zaznaczona pojedyncza komórka. Co mam na myśli? No bardzo często osoby, które nie znają takich skrótów klawiaturowych, na przykład przeszukują sobie tutaj dane związane z wartościami liczbowymi, klikają na jedną z komórek i chcą dowiedzieć się, kogo dotyczy ta wartość liczbowa, ta wartość pensji, więc klikają na tą komórkę i przesuwają się w lewo, aby zobaczyć, a to jest nazwisko na przykład Błażejczyk. Natomiast jeśli nasza tabela czy nasze zestawienie posiada dużą ilość kolumn i za każdym razem jak trafiasz na jakieś dane, musisz przesuwać się w lewo, aby zobaczyć, do kogo należą te dane, mam dla Ciebie taki sposób, że zaznaczasz sobie komórkę z danymi, a następnie wybierasz Shift Spacja, ponieważ Shift Spacja spowoduje, że tam, gdzie zaznaczona została przeze mnie komórka, kliknęliśmy przed chwilą jedną z pensji, od tej komórki zostanie zaznaczony cały wiersz i w ten sposób szybko dowiesz się, że akurat ta wartość pensji dotyczyła kogoś, kto nazywa się Czerwiński. Zaznaczam kolejną pensję, wybieram Shift Spacja i znowu widzę, a te dane dotyczą na przykład nazwiska Murawska. Bardzo podobnie Bo dotyczy taka sytuacja również kolumn. Zaznaczam dane w jednej z kolumn i chcę zobaczyć, klikając na Ctrl spacja tych danych, jaka kolumna z jaką nazwą dotyczy tych danych, które przed chwilą kliknąłem. Na przykład klikam tutaj na jedną z pensji, wybieram Ctrl spacja i zaznaczam całą kolumnę dotyczącą pensji, bo akurat komórka przed kliknięciem na Ctrl spacja była zaznaczeniem w pensji. To się mniej z praktycznego punktu widzenia przydaje. Częściej przydaje się sytuacja z wierszem. No i jeszcze oczywiście rzadkość w wykorzystywaniu, jeżeli chodzi o zaznaczanie, to na pewno zaznaczenie całego arkusza, czyli tutaj w lewym górnym rogu masz taką zakładkę, po kliknięciu na którą zaznaczasz cały arkusz. W ten sposób to działa. Rzadko będziemy odzywać się do całego arkusza, częściej będziemy odzywać się do danych. Tak samo zresztą jak zaznaczasz pojedynczą komórkę i klikasz na Ctrl A, zaznacza się najpierw zestawienie, czyli tak jak mówiliśmy, zaznacz bieżący region, a następnie ponownie Ctrl A spowoduje, że zaznaczysz cały arkusz, tak jak przed chwilą pokazywałem to na zakładce w lewym górnym rogu. Tak to będzie wyglądało z zaznaczaniem. Wszystkie te skróty, które teraz pokazałem Tobie w wersji live, przeczytasz również w PDF-ie, który został dołączony do tej lekcji, także koniecznie ściągnij go sobie na dysk i powtórz jeszcze raz wszystkie te skróty. One będą ciągle omawiane również w lekcjach kolejnych. Będę za każdym razem akcentował w kolejnych lekcjach dotyczących na przykład funkcji czy jakiegoś konkretnego działania w Excelu, że akurat wykorzystuję ten skrót klawiaturowy do zaznaczenia czy odezwania się do konkretnych danych. Także śledź te zależności. Nie ma sensu wkuwać na pamięć wszystkich skrótów, one nam wejdą do głowy na pewno w ostatniej lekcji. Będziesz znać takie skróty i one samodzielnie nam wejdą do głowy podczas używania ich. Praktyka czyni mistrza. Do usłyszenia w kolejnych lekcjach.